Segregacja sanitarna nadchodzi wielkimi krokami, przynajmniej tak zapowiadają najważniejsi decydenci medyczni w Polsce. Jak się przed tym bronić? O tym w rozmowie z posłem Konfederacji Dobromirem Sośnierzem. Zapraszam. Paweł Chmielewski, PCh24TV. Szczęść Boże. Witam szanowni Państwo w programie Jaka jest Prawda, a dzisiaj moim gościem pan poseł Dobromir Sośnierz z Konfederacji. Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Będziemy rozmawiać, szanowni państwo, o reżimie sanitarnym, który rząd twierdzi, że tym razem taki już srogi nie będzie, bo jest lepiej, są w Polacy wyszczepieni, szpitale też w lepszej kondycji, no ale nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. Minister Niedzielski niedawno jeszcze mówił, że szkoły na przykład pewnie będą otwarte, ale dzisiaj już powiedział, że pewnie to jednak jest zapewne słowo i pewnie mogą zostać zamknięte. A więc coś się znowu szykuje, coś się szykuje, na ile to jest wszystko prawne, a na ile raczej bezprawne. O tym właśnie będziemy rozmawiać, a na początku zachęcam Państwa do tego, żeby wspierać naszą telewizję. Jak Państwo wiedzą, my nie mamy ani jednego grosza, ani od rządu, ani od żadnych korporacji, generalnie od nikogo. Istniejemy tylko dzięki polskim katolikom, polskim patriotom, którzy chcą, żeby takie niezależne media istniały, a więc o to wsparcie serdecznie proszę. A przechodząc do naszego tematu, panie pośle, zacznę od pana profesora Andrzeja Horbana, którego dymisji domaga się Konfederacja. Konfederacja nie chce, żeby był członkiem Rady Medycznej. Sam pan minister Adam Niedzielski już też się o tej sprawie wypowiedział, pytany w RMF FM o to, że Konfederacja chce tej dymisji, wyśmiał pomysł i stwierdził, że to się wszystko sprowadza do finansowanych nie wiadomo przez kogo ruchów antyszczepionkowych. Ten Konfederacji apel o dymisję. Czuje się pan rzeczywiście jakimś finansowanym ruchem antyszczepionkowym i tylko dlatego domaga się pan dymisji Horbana, czy są jakieś inne powody?
Nie czuję się ani finansowanym, ani nawet niefinansowanym ruchem antyszczepionkowym, bo ja generalnie nie jestem antyszczepionkowcem, nie mam nic do szczepień. Sam się szczepiłem, swoje dzieci szczepiłem, więc to nie w tym problem. Jestem po prostu przeciwnikiem przymusu szczepień i to zarówno tych standardowych, jak i zwłaszcza tego eksperymentalnego szczepienia, które teraz mamy, z którym teraz mamy do czynienia. Tylko tyle. To jestem przeciwnikiem przymusu szczepień, jestem przeciwnikiem, a z panem profesorem Horbanem nawet nie tylko o to chodzi. Jego kiepskie przygotowanie do dowodzenia walką z epidemią. No, widzieliśmy już wiele, wiele razy. Widzieliśmy, jak nonszalancko i tak naprawdę bez sensownego przygotowania wypowiadał się na temat amantadyny u pana Pospieszalskiego. No to było absolutnie niedopuszczalne, to co tam padło z jego ust.
Słyszeliśmy, jakie zalecenia w przyszłości ten zespół medyczny pod kierownictwem pana Horbana proponował rządowi. Wzajemnie sprzeczne, często takie, z których się sam później wycofywał, czy przez wiele miesięcy zalecano nie tylko maseczki, ale na równi z nimi traktowano przyłbice. Potem się okazało, że skuteczność ma wynosić jak 2 do 98% według chyba samego zresztą Horbana, tak, no to albo, albo, tak, no to wcześniej zalecali coś, od czego później sami odeszli. Oczywiście można się raz na jakiś czas pomylić, można zmienić zdanie i to nie jest jakiś tam większy problem, a jeśli ktoś się cały czas myli, cały czas proponuje jakieś kroki, które po prostu nie działają, bo wiemy, że przede wszystkim te duże zamknięcia takie gospodarek okazały się kompletnie nieskuteczne na dłuższą metę i w dodatku w tych najważniejszych sprawach nie potrafi się przyznać do błędu, że cały czas mówi o tym, że będziemy znowu coś zamykać, mimo że zostało empirycznie dowiedzione na wielu przykładach międzynarodowych porównań, że to nie ma sensu, no to znaczy, że to jest zły człowiek na tym stanowisku po prostu. To jest fanatyk zamykania, fanatyk walki z COVID-em, fanatyk szczepionek, po prostu fanatyk, który nie żaden ekspert, nie powinien mieć miejsca w takiej radzie.
A jak pan poseł ocenia te słowa ministra Niedzielskiego, który zarzuca jakieś finansowanie właśnie takim osobom czy środowiskom jak Konfederacja? Pytam o to zwłaszcza dlatego, że jeszcze niedawno sam Adam Niedzielski był pytany w mediach o ewentualną trzecią dawkę szczepionki i mówił zupełnie wprost, że trzeba się zastanowić, czy taka trzecia dawka to miałaby być podyktowana zdrowiem obywateli, czy może tutaj chodzi właśnie o jakieś interesy finansowe koncernów farmaceutycznych. To było kilka tygodni temu, dzisiaj już o tym nie słychać i właśnie wspomniany profesor Horban już dosyć bez, że tak powiem, no nie ma jakichś wątpliwości co do tego, że ta trzecia dawka może być potrzebna. Pańskim zdaniem ona rzeczywiście może być potrzebna, czy tutaj może jednak chodzi o to, o czym mówił minister Niedzielski, czyli o po prostu interes?
Czy minister Niedzielski może sądzić po sobie? Może tak być przyzwyczajony do tego, że bezinteresownie to się niczego nie mówi. I dlatego tak ocenia również innych. No ja powiedziałem, że ani nie wiem, czy istnieje jakieś lobby antyszczepionkowe, które mogłoby za to płacić, bo to raczej nie wiem, kto miałby być finansowo zainteresowany.
Pewnie Putin, no tak to się zwykle mówi.
<laughs> Okej, ale Putin to chyba właśnie wyprodukował jakąś szczepionkę tam, prawda? Znaczy Rosjanie wyprodukowali jakąś szczepionkę, którą może chcieliby też sprzedać, więc chyba też nie. W każdym razie, o ile dość łatwo można zidentyfikować potencjalnych sponsorów takiej akcji proszczepionkowej, to trudno byłoby z zrozumieć, kto i dlaczego miałby dawać duże pieniądze na finansowanie propagandy antyszczepionkowej. Więc myślę, że to jest takie dość głupkowate odwracanie kota ogonem, bo to właśnie w stosunku do wielu ekspertów tej Rady Medycznej ciążą takie zarzuty się pojawiają, prawda, że oni w przeszłości dostawali granty od różnych tam producentów szczepionek, a teraz no, pozostają być może w jakimś konflikcie interesów i dlatego ta Rada od początku nie mówiła przecież o wynalezieniu lekarstwa, nie mówiła o tym, że szukamy lekarstwa, tylko mówiła, że czekamy na szczepionkę. Od samego początku, jeszcze w marcu zeszłego roku, jak nikt nie wiedział, czy ta szczepionka będzie wynaleziona, czy nie, a oni już po prostu mówili, że tylko na szczepionkę czekamy. No ja rozumiem, że no, wirusy ogólnie są bardziej oporne na leki, być może stąd wynikało to, że no, raczej stawiano, że to będzie szczepionka niż lek, no ale też z drugiej strony niektóre choroby wirusowe okazuje się, że tam leki no wprawdzie nie niszczą samego wirusa, ale pośrednio mają wpływ na ich przebieg na tyle istotny, że te choroby leczy się lekami mimo wszystko. W związku z tym to od początku było trochę takie dziwne, brak tej otwartości. Państwo powinno być neutralne technologicznie. Jeśli mówimy, że należy problem rozwiązać, to nie mówimy z góry, że czekamy na rozwiązanie, że to samochody elektryczne nas uratują na przykład. To też jest taki typowy przykład braku neutralności technologicznej, gdzie państwo mówią, że stawiamy na elektromobilność. Nie, no stawiamy na niskoemisyjność, tak? Ale to, co się okaże bardziej niskoemisyjne, to się dopiero właśnie, to się właśnie okaże, tak? No, powinniśmy być otwarci na różne rozwiązania.
I tutaj też powinno się to zdecydowanie okazać. A jeszcze, panie pośle, jedno ostatnie pytanie o profesora Andrzeja Horbana. Niedawno była głośna jego wypowiedź o tym, że użyłby noża względem niektórych antyszczepionkowców, jak to sam mówił, gdyby tylko tym nożem umiał się posługiwać. Jakoś nie słyszałem specjalnego oburzenia w rządzie po tych słowach, chociaż gdy jakiekolwiek zahaczające nawet w zupełnych metaforach o przemoc z drugiej strony padają słowa, no to już jest wielkie oburzenie i mówi się o terroryzmie antyszczepionkowym i tak dalej. Dlaczego tego rodzaju słowa Andrzeja Horbana przychodzą tak naprawdę bez echa po stronie rządowej?
No ja nie chciałbym znowu odwzajemniać tej histerii, bo rzeczywiście tak jest, że często łapie się nawet jakiegoś oczywistego żartu ze strony naszej, czy tam w ogóle przeciwnika politycznego, taki próbuje go wyolbrzymić do rozmiaru jakichś gróźb, czy tego, czy tam mowy nienawiści. No ja rzeczywiście mógłbym tak po najmniejszej linii oporu też tym tropem pójść, ale wydaje mi się, że ta wypowiedź jednak no, była dość jednoznacznie. No to był głupi żart, taki może niestosowny, zwłaszcza w przypadku osoby tam, która ma się wypowiadać jako tam naukowiec, ekspert, prawda, a nie polityk czy publicysta. No ale jednak no, dość ewidentnie był to głupi żart i myślę, że akurat nie ma się co nad tym szczególnie rozwodzić. Problem w tym, co on mówi zupełnie na poważnie, tak? Czyli to, że rozmyśla o przymusie szczepień, rozmyśla o koniecznej trzeciej dawce, tak? Znaczy ja nic nie mam, jak ktoś chce trzecią dawkę brać, no może i brać 10 dziennie, tylko no, Trzecia dawka jest już jasnym sygnałem, że te szczepionki są mało skuteczne, tak? W Izraelu widać, są mało skuteczne. Nie mówię, że w ogóle nieskuteczne, nie mówię, żeby ich nie brać. Ludzie z grupy wysokiego ryzyka być może powinni. Jakbym miał, prawda, 85 lat i choroby jakieś tam współistniejące, które kwalifikują mnie do ciężkiego przebiegu, to pewnie bym się poważnie zastanawiał nad taką szczepionką, albo bym ją dawno wziął. Natomiast myślę, że dla młodych, zdrowych osób to chyba raczej nie ma sensu, a na pewno nie powinno być przymusowe. Nie widzę powodu, żeby ktoś oceniał to ryzyko za mnie czy za kogoś innego. Myślę, że to moje ciało, moja sprawa.
Nasi decydenci na razie o tym przymusie przynajmniej niezbyt, dosyć niemrawo mówią, ale już o segregacji zdecydowanie bardziej żywo. Mówi się często o tym, że będzie jakaś segregacja na jesień wprowadzona, że będą różnego rodzaju obostrzenia, które nie będą dotykać osób zaszczepionych, a więc będzie to po prostu segregacja. Nie pytam o to, jak Konfederacja na to patrzy, bo wiadomo, że nie patrzy na to pozytywnie i przeciwko takiej segregacji jest, wiele razy już to słyszeliśmy, ale jak pan poseł radzi reagować obywatelom, gdy się taka segregacja pojawi, a to, że się pojawi w takiej czy innej formie, jest chyba już przesądzone, czy iść z tym do sądów, czy w jakiś inny sposób przeciwko temu protestować.
To będzie oczywiście zależało, jak będą wprowadzane, no, czy będzie się do czego przyczepić pod względem prawnym. Jeśli tak, no to pewnie droga takiego nieposłuszeństwa plus ewentualne dochodzenie swoich praw w sądzie, w razie czego będzie najlepsza i to się okazało najskuteczniejsze w przypadku poprzednich tutaj restrykcji, obostrzeń nakładanych, jak się później okazywało nielegalnie. No i najlepiej na tym wyszli ci, którzy je po prostu zignorowali, a potem wygrali proces w sądzie. No, z góry ciężko to przewidzieć wprawdzie, jak sądy zawyrokują w danej sprawie, no ale to się okazała najskuteczniejsza droga. Być może tak znowu będzie. Być może jednak przysiądą do tego na tyle poważnie i konstytucję może zmienią, nie wiadomo, co tam się w tych głowach jeszcze lęgnie, że pozostanie jedynie nieposłuszeństwo i takie powszechne ignorowanie. Myślę, że póki co należy przede wszystkim mocno akcentować swój sprzeciw, żeby do rządu on docierał ze strony jak najliczniejszej grupy obywateli i to nie tylko tych, którzy nie chcą się zaszczepić. Ja podkreślam, to nie chodzi o to, że antyszczepionkowcy powinni protestować. Nie, każdy powinien protestować przeciwko przymusowi, bo raz stworzony precedens, że rząd może nakazać sobie wstrzykiwać jakieś eksperymentalne tam zastrzyki do krwi, że może w imię choroby, która jej śmiertelność jest zupełnie znikoma, nakazywać nam i zakazywać różnych rzeczy, no to będzie precedens, który później będzie używany nie wiadomo do czego i nie wiadomo jak, przeciwko również tym ludziom, którzy teraz pierwsi się stawiają w kolejce, więc każdy powinien dawać wyraźnie rządowi do zrozumienia na wszelkie możliwe sposoby, czy to komentarze w internecie, czy wysyłanie listów, protestów, protesty na ulicach, prawda, że nie zgadzamy się na coś takiego.
Myślę, że rząd rzadko decyduje się na pójście na otwartą konfrontację. Nasz rząd patrzy, jak to się skończy na przykład we Francji, gdzie rząd na taką ostrą konfrontację z własnym społeczeństwem poszedł i kalkuluje sobie, czy mu się to opłaci, czy nie. No więc powinniśmy dołożyć starań, żeby rząd doszedł do wniosku, że mu się to nie opłaca, zanim na tę wojnę pójdzie. Bo jak już pójdzie, to taka wojna jakoś się musi skończyć. Nie wypada się wycofać w połowie, bo to oznacza klęskę wizerunkową, więc później często brnie się w coś, co ewidentnie nie ma sensu, tak jak tam wojna z narkotykami, prawda, czy właśnie te nasze obostrzenia antykowidowe, gdzie już widać, że coś nie działa, no ale no co, teraz wyjść i powiedzieć, że słuchajcie, <laughs> głupia sprawa, co pomyliliśmy się, nie? Te wszystkie obostrzenia nie działają, także ci, którym zmarnowaliśmy życie, to w sumie bez sensu, nie? No ale teraz już wszystko otwieramy. No nie mogą tak powiedzieć, muszą udawać do końca, że to wszystko ma sens, tak? Więc najlepiej nie dopuścić do tego, żeby coś takiego w ogóle przeszło, tak? Więc tutaj uczulam wszystkich, żeby w imię swoich wolności obecnych lub przyszłych stanowczo protestowali. Każdy, kto ma jakiekolwiek przywiązanie do swojej wolności, nie powinien zgadzać się na jej ograniczenie, nawet jeśli w tym przypadku go to nie dotyczy. Bo dzisiaj przyjdą po tam antyszczepionkowca, a jutro przyjdą po ciebie.
Zmieniając, panie pośle, temat i powoli zmierzając do końca, jak Konfederacja patrzy perspektywicznie na Polski Ład? Czy są jakieś w ogóle możliwości, żeby ten Polski Ład został przez Konfederację poparty, czy to w ogóle jest kompletnie niemożliwe, biorąc pod uwagę jakieś takie zasadnicze schematy, zasadnicze linie tego, co Prawo i Sprawiedliwość teraz proponuje?
Ja nie widzę takiej możliwości, dlatego że to jest program typowo etatystyczny. To jest program oparty na przekonaniu, że to państwo ma budować dobrobyt, ma czynić ludziom dobrze, tak? To jest dokładnie przeciwne przekonanie niż to, które ja się staram rozpowszechniać, którego ja bronię i do którego namawiam, że to obywatele sami sobie powinni, sami o siebie powinni dbać, sami sobie powinni tutaj nieba przychylać, sami na siebie powinni zarabiać, a nie patrzeć w cudzy talerz, nie liczyć na rząd, nie liczyć na to, bo to rząd ma tylko takie pieniądze, które wcześniej im samym zabierze. No więc to generalnie się nie opłaca na dłuższą metę, w dużej skali na pewno się to nie opłaca pojedynczym osobom pewnie tak, no, jak ktoś dostaje więcej niż wpłaca, to trudno go przekonać, żeby tego nie popierał. Natomiast generalnie dla gospodarki jest to złe i nawet tam takie czy inne zmiany, bo tam być może się słyszy, że coś ma być złagodzone, jeśli chodzi o te składki zdrowotne, że może to nie będzie aż takie złe, jak na początku wyglądało, ale generalnie filozofia jest taka, że budujemy gospodarkę metodami państwowymi, że to państwo będzie coś rozdawać, państwo będzie coś stymulować, państwo będzie do czegoś zachęcać, do czegoś innego zniechęcać. Zbyt duża rola państwa w gospodarce jest generalnie zła i dlatego nie widzę możliwości pogodzenia jakichś takich zasadniczych ideałów PiS-u w ogóle, a Nowego Ładu w szczególności, z ideałami, które nam przyświecają.
A jeżeli te problemy są tak duże, to jak pan ocenia ewentualne możliwości współpracy w przyszłości między Konfederacją a Prawem i Sprawiedliwością? Bo już zmierzając zupełnie do końca, publikowane dzisiaj sondaże wskazują na to, że obecnie oczywiście sondaże są takie, że PiS bez Konfederacji po nowych wyborach by rządzić po prostu nie mógł. Czy takie rządy są możliwe? Czy widzi pan taką możliwość dogadania się jednak z Prawem i Sprawiedliwością, żeby część postulatów Konfederacji była realizowana? No ale przecież takie rządy częściowo jednak na pewno będą socjalistyczne.
No więc ja jestem sceptyczny co do tego, czy Konfederacja w ogóle powinna wchodzić w układy z jakąkolwiek etatystyczną partią, czy to Platformą, czy to PiS-em. Zwłaszcza PiS no, w ostatnim czasie stał się partią mega, hiper, turbo etatystyczną, bo uruchomił taki program rozdawniczy i stał się zakładnikiem elektoratu najbardziej roszczeniowego. Więc pod tym względem elektorat PiSu, bo tam oczywiście częściowo on jest taki pierwotny i rdzenny elektorat PiSu, to były takie grupy, powiedzmy, patriotów, którzy nie do końca mieli wykształcone takie poglądy gospodarcze, bo pierwsza kadencja PiSu też zupełnie inaczej wyglądała. Natomiast został ten elektorat rozbudowany o grupy przede wszystkim roszczeniowe i to zakładnikiem tych grup jest PiS w tej chwili, bo ten elektorat patriotyczny w dużej części stracił już na rzecz Konfederacji wskutek tego, że no nie realizował programu, który można się było po nim pod tym względem spodziewać. Więc został mu ten elektorat socjalny. Więc PiS nie może robić żadnych wolnorynkowych reform, bo elektorat mu na to nie pozwala po prostu. W związku z tym ja nie widzę większej szansy, żeby Konfederacja weszła w taką współpracę. Szczerze mówiąc, w ogóle mi trudno sobie wyobrazić taką współpracę w bliskiej przyszłości. Znaczy przy założeniu, że Konfederacja jest takim języczkiem uwagi, takim mniejszościowym tam partnerem. Co innego, gdyby Konfederacja miała tam 20%, prawda, i mogła sama dyktować warunki, to wtedy znajdą się tacy, którzy będą chcieli realizować program Konfederacji za cenę stanowisk czy czegoś takiego, no to wtedy tak. Natomiast kiedy Konfederacja będzie miała mały pakiet tutaj udziałów w tym rządzie, obawiam się, że będzie bardzo trudno nam wejść w taki rząd, żeby no nie połamać sobie kręgosłupów przy okazji, tak, no bo po co wejść do rządu, który realizuje generalnie złą politykę, tylko po to, żeby, nie wiem, tam wstawić jednego ministra, tak, i zrobić dwie, trzy rzeczy, które są w porządku, no ale generalnie przyczynić się do tego, że kraj skręca w złą stronę cały czas. Więc ja jestem sceptyczny co do tego, ale oczywiście zobaczymy, co przyszłość przyniesie i tak, no jakbyśmy mieli 2 lata temu zastanowić się nad tym, jak będzie wyglądała polska scena polityczna, to prawie żadnego z tych zjawisk, które tutaj głównych, które tu wystąpiły, byśmy nie przewidzieli ani wzrostu Szymona, wzrostu tam w ruchu Szymona Hołowni, ani COVID-a, który tam mocno przemeblował tę scenę, ani rozpadu PiSu pewnie, znaczy Zjednoczonej Prawicy, tak, utraty większości rządowej i tak dalej. No więc tak samo trudno nam przewidzieć, co przyniesie przyszłość i być może pojawi się konfiguracja, w której takie rządy Konfederacji z kimś będą możliwe na zasadach, które będą akceptowalne dla nas.
A czy nie obawia się pan, że ta taka dosyć pryncypialna jednak niechęć do koalicji z Prawem i Sprawiedliwością powoduje, że część potencjalnych wyborców Konfederacji obawia się, że Konfederacja mogłaby wejść w koalicję nie z PiS-em, ale z tą liberalną opozycją i to po prostu część ludzi odstręcza?
No zawsze tak samo część odstręcza to, że wizja koalicji z PiS-em, tak? I to też słusznie. Dlatego ja uważam, że niekoniecznie warto ryzykować wizerunkowo takie koalicje, bo no, stracić cnotę łatwo, a efekt może być żaden albo niewielki. W związku z tym na pewno przy podejmowaniu, gdyby to ode mnie, jeśli to ode mnie będzie zależało, oczywiście, bo to też nie wiadomo, tak? Gdyby to ode mnie zależało, to kryterium byłoby to, na ile ten rząd będzie pożyteczny, na ile program tego rządu będzie pożyteczny, a na ile szkodliwy dla Polski. Tak? To powinno być nasze główne kryterium, a nie to, czy ktoś się obrazi, czy ktoś się nie obrazi. No, jeśli się okaże, że nie wiem, Adrian Zandberg przeżyje tam olśnienie i się nawróci na to, że będzie realizował sensowną politykę, to z nim trzeba będzie robić koalicję, to nie ma co się zarzekać, tak? No to zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Oczywiście no, jest to bardzo wątpliwy <laughs> scenariusz, prawda? Ale nigdy nie wiadomo. Więc nie uważam, że powinniśmy się co do tego deklarować. Naszym celem powinno być to, żeby jeśli mamy wejść do rządu, to żeby ten rząd zmieniał Polskę raczej na lepsze niż na gorsze. I jeśli z kimkolwiek uda się to ustalić, żeby zmieniał Polskę raczej na lepsze niż na gorsze, to wtedy będziemy rozważać, tak? No ale póki co trudno mi sobie przy takim układzie, jak jest obecnie, bardzo trudno mi sobie taki scenariusz wyobrazić, no bo nie sądzę, żeby jakaś duża siła chciała realizować program małej siły politycznej tylko dlatego, żeby z nią wejść w koalicję.
Tym więcej, że wydarzenia, tak jak pan poseł zauważył, rzeczywiście mogą czasami zaskakiwać i kto wie, skoro teraz COVID, to co będzie za 2 lata? Zobaczymy. Bardzo dziękuję, panie pośle, za rozmowę. Wszystkim naszym widzom bardzo dziękuję za uwagę i raz jeszcze zachęcam do tego, żeby wspierać naszą telewizję.
Dziękuję.
Nie mamy żadnego finansowania od rządu i nigdy mieć nie będziemy. Istniejemy tylko dzięki państwu. Jeżeli chcą państwo, żebyśmy mogli istnieć nadal, to o to wsparcie serdecznie proszę. Raz jeszcze dziękuję, skłaniam się. Z Panem Bogiem.